Siemanko, z tej strony Kazumi i witam Was w bardzo ważnym filmie na temat pozwania Star Stable, o którym pewnie niektórzy już słyszeli, jednak chciałabym wytłumaczyć dokładnie Wam, o co chodzi, a także w tym filmie pokażę Wam jeden wyciek, taki malutki, choć jednak znaczący i związany z personalizacją stajni. Więc serdecznie zapraszam Was do oglądania, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, a także kliknijcie dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco właśnie z takimi ważnymi informacjami na moim kanale. Zachęcam również do wspierania kanału i pozdrawiam moich wszystkich wspierających. Na początek zaczniemy sobie od pozwania S S O i generalnie o co chodzi. Niedawno na YouTubie pojawił się filmik od zagranicznej youtuberki Rattle, która omawiała dokładnie sytuację z tym pozwaniem S S O, za co i tak dalej. W Szwecji istnieje organizacja non-profit, która odpowiedzialna jest za ochronę interesów konsumentów. W jednym z artykułów o tytule Star Stable Game Reported Cheating Children Out of Money podano informację, jakoby czterdzieści najpopularniejszych gier, które można pobrać w App Store i Google Play, poszło pod lupę szwedzkiej agencji rządowej. Z tego wynika, że ktoś musiał ewidentnie zgłosić Star Stable do stowarzyszenia. Możemy się stamtąd dowiedzieć, że reklamują zakup waluty młodym odbiorcom i tym samym wkręcając na wydanie większej sumy pieniędzy. Dodam tutaj od siebie, kiedyś to wspominałam w moim filmie, że w aplikacji na telefon waluty są droższe niż normalnie, a wynika to z tego, że są to koszta samej aplikacji czy coś takiego. Jak coś źle mówię, to poprawcie mnie w komentarzu. Przechodząc dalej do tematu, jedni uważają, że rodzice są odpowiedzialni za swoje dzieci i te dzieci mogą namówić na kupno Star Coins. A czy rodzic je kupi, czy nie, to zależy wyłącznie od niego. Dam wam tutaj jeszcze screena, taką odpowiedź, w której jest napisane, że w Star Stable dbamy o naszych użytkowników i bardzo poważnie traktujemy ochronę konsumentów. Z zadowoleniem przyjmujemy przegląd i oczywiście będziemy współpracować ze szwedzką agencją konsumencką, jeśli się z nami skontaktuje. Tak oto skomentowała firma zajmująca się grami. Problem jest jednak taki, że w Szwecji zakazane jest bezpośrednie reklamowanie sprzedaży do dzieci poniżej dwunastego roku życia.
Na stronie Star Stable jest zaznaczone, że gra jest od mniej więcej ósmego roku życia. Kilka informacji zaczerpnęłam z grupki na Facebooku Star Stable Polska, jeśli ktoś by pytał. No i moi drodzy, kolejną informacją z jednego artykułu to to, że tam przyczepili się do podwójnych Star Coins. Będąc całkiem szczerą z wami, podwójne Star Coinsy są naprawdę bardzo spoko ofertą. Ja na przykład zawsze czekam na podwójne, bo wiem, zwykłych nie opłaca się kupować. Jak dla mnie jest to zwykła reklama Star Coinsów, jednak jest to gra dla dzieci. To w tym aspekcie można to odebrać po prostu źle, bo nie każde dziecko zna takie pojęcia. Jedna z użytkowniczek tej grupy twierdzi, że nie powinni mieć większych kłopotów z tego powodu. Ewentualnie zapłacą jakąś karę. No wiadomo, jest to gra dla dzieci, a za dzieci odpowiedzialni są ich rodzice. Zdania są podzielone, ale to też na jedno wskazuje, że w ostatnim czasie wzrosły ceny Starcoinsów. I to bardzo. I jest sporo reklam, które zachęcają do tego między innymi na przykład, aby zakupić nowego konia, czy inne rzeczy typu nowe komplety, które zostały dodane do gry. A przez ostatni bardzo długi czas jest mnóstwo takich rzeczy. Dajcie znać, jakie wy macie zdanie o tej całej sytuacji. A teraz, moi mili, przechodząc dalej do drugiego tematu o tym wycieku, gdyż w ostatnim czasie na Instagramie Star Stable mogliśmy obejrzeć nową rolkę dotyczącą głównie nowych koni Selle Français, ale to jest teraz najmniej istotne. Był taki moment, dosłownie nie wiem, sekunda, gdzie mogliśmy zauważyć jednego z pracowników siedzącego przy komputerze. No i tam był widoczny monitor, na którym był ukazany boks dla konia, który wygląda inaczej, czyli tak jakby został zmieniony i to nakierowuje nas na to, że może być to związane z personalizacją stajni. Nie oszukujmy się, ale Star Stable ostatnio robi takie małe zajawki, żebyśmy coś zauważyli i doszukiwali się jakichś informacji. A tutaj macie kilka komentarzy właśnie pod tą rolką dotyczące tej właśnie personalizacji stajni. Między innymi, czy ja tutaj widziałam personalizację stajni domowej, na co S S O odpowiedziało, że szybko odłączyć kamerę, czy coś takiego, mam nadzieję, że to dobrze przetłumaczyłam mniej więcej. Pojawiały się także inne komentarze, że próbowali ukryć tą personalizację przed graczami, ale tak w skrócie, no coś im nie wyszło.
No podejrzewam, że raczej był to specjalny zabieg, żebyśmy byli, wiecie, w takiej niewiedzy, w takim niedosycie, że chcemy więcej informacji. No, wiecie, o co chodzi. Ale po czymś takim możemy się domyślać, że w tym roku może pojawi się ta personalizacja stajni domowej, na co bardzo liczę. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie i jakie są wasze oczekiwania, jeśli chodzi o zmianę naszej stajni, boksów i tym podobne. Dodatkowo w ramach takiego przypomnienia, kiedyś robiłam film i ostatnio też to akurat wspominałam, że oni mieli w planach, nawet przed tym interfejsem, zrobić tą personalizację stajni, bo jak wiecie, czy też nie, kiedyś z zadań w roku dwa tysiące szesnastym dostaliśmy farbę, jakiś mebel, a w mieście Jorvik był sklep meblowy, gdzie widniał napis wkrótce zostanie otwarty, a nadal nie jest otwarty. I to przez bardzo podejrzanie długi czas. Jednak odpuścili ten projekt i zaczęli pracę nad nowym interfejsem, który aktualnie mamy i niedługo minie rok, jak mamy go w grze. Generalnie tutaj teraz Wam czytam, jest z blogu z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a dokładnie miesiąca lutego. I w tamtym okresie właśnie rozpoczęli podobny projekt. Jednak chaos, yy, które objawiły się w tym projekcie, nie było to najlepsze dzieło, jakie mogli nam zaproponować. Interfejs użytkownika i ogólne wrażenia były trudne w nawigacji, a sama liczba powstałych błędów i trudności technicznych była zbyt poważna, aby można było się zająć nimi dalej. Także podjęto decyzję o wycofaniu projektu i ponownym przyjrzeniu się mu w bardziej odpowiednim czasie. Wydaje mi się, że ten czas właśnie nadszedł, a mówiąc tu też o przyszłych planach i ogólnie planach na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, mamy takie, że w tym roku zespół planuje nad dodaniem nowych opcji. Jedną z opcji, która już jest wdrożona w grę, to między innymi lonżowanie, a inne rzeczy to między innymi ulepszenie naszej garderoby i stajni domowej, a będą to też robić stopniowo. Także to tyle tutaj z tego przypomnienia o tej stajni domowej, generalnie ich celów i podjęcia się projektu. Także moi mili, z tego materiału to by było na tyle. Mam nadzieję, że, że nawet trochę wytłumaczyłam, o co tutaj chodzi w tej całej sprawie z pozwaniem S S O. Dajcie znać również, co sądzicie o tym wycieku, jakie są wasze oczekiwania, jeśli chodzi o boksy dla koni w naszej stajni. Przede wszystkim zostawcie jeszcze łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek. A ja będę się z wami już żegnać, także trzymajcie się i do następnego.